Następny przystanek Odlewnicza. Odlewnicza. Następny przystanek Inowłocka. Inowłocka.
Co tam u pana? Bardzo dobrze.
Mhm.
Powiadasz?
O, tu już jest odcinek bez sieci.
Okej.
Tu.
Usiądę tutaj obok.
Następny przystanek Toruńska. Toruńska.
Następny przystanek Metro Bródno.
Jak coś, to teraz Adix będzie siadał, nie?
No, na rondzie Żaba i tutaj doś, się dosiądzie do mnie pewnie.
No, chyba. Okej, dobra, widzę Adixa.
To nie Adix.
Adix. Adix.
Aha.
Metro Bródno.
A, no tak, faktycznie.
Ach.
Nie.
Ach. Dobra. Chodź. Ach. Witam serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, ja nagram od żerania.
Proszę.
No ja też.
Cisnę się.
Czekaj. No to zrobimy od żerania. Będziemy nagrywać ja.
Ja od żerania, bo tam fotki zrobię na pętli, bo ja na żabie nie dam rady zrobić.
No ja też będę chciał zrobić na pętli, bo tu, tutaj się nie da raczej.
Następny przystanek Rębielińska.
Na żabie nie ma toru.
No nie da rady, no.
Tam jest za duży natłok ludzi.
Masakra tam jest, powiem ci.
Jak? Co za, za dużo co? Ludzi?
Na żabie, ale nie, nie, dlatego...
No, ale już jedziemy.
Fo, fotki tam jest, ja potem oczy takiego.
No to zrób na pętli, no.
Skacz. Dlatego mówię, że żeranie dopiero nagram.
No, no.
Chciałem od żaby, ale zmiana planu.
Idziemy się tam, no fajnie się.
To ciekawe.
To jest. Z tyłu nagrywam. Dobrze, później się zliczymy.
A, nie będę miał spacerować.
Mówi. Dwa autostany <laughs> tylko na tej linii, Boże.
No. A reszta to, a reszta stalowa.
Aj. Chcesz, żebym ci zaspoilerował, co jest po drodze yy, na torach?
Rębielińska.
Nie.
Co?
Yy, przy metr, za metrem Bródno w kierunku Toruńskiej jest yy, coś robią na torach. Yy, chyba szlifują albo coś takiego. Yy, nie, prostują chyba.
Aha.
A yy, teraz na, za Annopolem w stronę Inowłockiej kombinują przy sieci trakcyjnej. No już jest odcinek zdemontowany.
Już to?
Tak, już są nawet wywieszki, żeby motorniczy opuścił pantograf.
Takie cuda.
No.
Następny przystanek Bartnicza.
Jak się strasznie na lampę patrzy, wiesz?
Takie no cud natury.
Cuda, cuda ściany. Nic, zagadamy.
A, okej.
Z bratem.
Tak. That's right, bracie.
cztery jeden.
No, z jeden.
Ja pamiętam, że jakoś nagrywałem, ale jak byłem na trasach na przykład. Taki autobus.
Masz, będziesz miał szczęście.
Tak.
Następny autosan yy, ten dopiero yy, za nami jedzie.
No ten cztery sześć.
No, tak. Jezu, ale dziwny.
A któreś mi o ciche zapowiedzi pisaliście, który to był?
cztery pięć. Ja wsiadam do, na metrze Bródno, a tam w ogóle ani K R T, ani Bary nie widzę. K R T uciekł cztery pięć, wsiadł w cztery sześć. A Bara przyjechał pięć cztery jeden jeden. No ja teraz...
Takie buty.
Co?
Takie buty, mówisz?
Tak. No cud na tu?
<laughs>
Bartnicza.
Nie wiem, czy będę nagrywanie zatrzymywał na rondzie żaba, pewnie nie. Nawet pauzować chyba nie będę. To nie ma sensu.
Ty Baro nagrywałeś się?
Nie, ja nie nagrywam jeszcze. Będę chciał z ronda za nagrać.
Tak.
Będę chciał tak jak ty nagrać z ronda.
Ja z Żerania nagrywam.
Z Żerania nagrasz?
Następny przystanek Budowlana.
Z Żerania do ronda.
A,
Nagraj, nagraj może do żaby, tak jak ja.
to jest ronda.
W sensie do żaby i potem od razu też do żerania z powrotem.
To na lepszy autobus jakiś tutaj cztery sześć szkoda.
Będziesz mieć dłuższą trasę przynajmniej, bo tak to na premierę to ci się nie opłaci. Prędzej odcinek byś z tego zrobił prędzej.
Dobrze. Czy to by było pół godziny, tak dwanaście to.
Tak.
No nie, no to mi wystarczy pamięci. No dobra, to nagram tak jak ty.
No to spoko.
Nagrasz? Nie, a, z Żerania.
Widzisz, bracie.
W dwa kier- w dwóch kierunkach.
A, no dobra. Czyli ronda żaba do...
Wyjąt wyjątkowo w dwóch kierunkach.
do Żerania.
Posłuchałeś brata. Bardzo dobrze.
Właśnie. No. Właśnie, praca, praca
Co tam u ciebie słychać, Adi, w ogóle?
Dobrze, trochę zmęczona jestem, ale...
No, i jesteś wolny.
Jeszcze poniedziałek i wtorek muszę przeżyć.
Wtorek do pracy i...
I jutro.
A, o kurde.
No, od środy już mogę odpocząć.
Okej, fajnie.
Poczekaj, to o której ty wyszedłeś w końcu? Dzisiaj?
szesnasta.
No. No to w takim przypadku...
Jutro wywiad też nie wyjdę.
A, no to...
Bo to szefem jest.
A.
To się ładnie zrobiło, nie?
No teraz tak, ale ty, ty wiesz, wtedy co...
No, co się działo wcześniej, to masakra była.
Tak, tak.
Lało coś, ja nawet z
Lało, no lało.
Tak.
roboty widziałem.
Mhm.
Słońce, wiatr, słońce tak.
Przeważnie opady deszczu.
Bez przerwy, bez przerwy, kurde, chcieliśmy nad rzekę
Tak.
Budowlana.
pójść, znaczy nad kanał, nie mogliśmy, nie? Poszliśmy, za chwilę wychodzimy, bo zaczęło padać. Chcieliśmy wrócić, za sekundę znowu pada.
No dobra ta pogoda.
No niestety. Mam nadzieję, że soboty nam nie zepsuje.
Nie ma prawa.
Smacznego.
Dziękuję. Jeszcze jedno mam jeszcze cztery.
Ja to mam, ja to chciałbym ten, mam ochotę na bułkę z czosnkiem, nie wiem czemu.
Następny przystanek Pożarowa.
Na pączka też.
A mogę.
No mam dwa takie.
Ale to na żeraniu sobie zjemy.
Tak, mam dwa to po jednym akurat na głowę.
No dobra, spoko. Kurde, pamiętasz.
A banan?
Co jest?
Tak, jak, a wiesz, że pamiętam? Ja tylko nie jadłem.
O cię, <laughs> kurde.
Tam mówisz, Adik?
Czego ja się dowiaduję?
Kajzereczkę chcesz? Jedną?
Jeszcze.
Kajzerkę sobie dzisiaj.
A mogę?
Ja mam jeszcze cztery kajzerki, ja tego nie wiem.
No dobra.
Ja mam jeszcze w domu cztery.
To jakbyś mógł poczęstować, no to...
Zbudź, zbudź się, bara. Adix zamienia się w warsa.
Nie, bo ja w domu tego nie zjem, bo nie mam kiedy.
No to, kurde, zajebiście.
To się na, to się na, na ich obiad zje.
Nażry, nazrymy. <laughs> Obiad to ja już jadłem. Ale można drugie, drugi obiad zjeść.
A ja obiad w postaci wody.
Albo deser. Deser w postaci jednego pączka. <laughs> A ja mam ciasto w domu. Z galaretką truskawkowe.
O.
No, chcesz? <laughs>
Wyślij pocztę. Odbiorę we wtorek. W środę, przepraszam.
To ja nie wiem, czy nie skiść.
Pożarowa.
Nie. Najwyżej ja
Rondo żab. Pora na hot doga.
jadłem wczoraj dwa.
O ty. Czego ja się dowiaduję.
No.
Następny przystanek Staniewicka.
Właśnie.
No. A może te tory to by sprzątnęli już.
Co jest?
Te tory to mogliby już sprzątnąć. Stoją, stoją i się kurzą.
Jest, jest sprzątnięcie. Kurwa ci nie sprzątnięcie.
Idziemy.
No, a teraz, a teraz już słońce wychodzi.
No teraz jest lepsza pogoda.
Kiedy okularów nie mam.
Szkoda. Ale no cóż.
Bo rano było pochmurno, to moje okularów nie wezmę.
No, było.
A to patrzę, jak nie ma słońca.
E, aha. Ty, no nie mów mi, że on tutaj będzie teraz stać pięć minut.
Staniewicka.
Albo dziesięć.
No będzie. Ja stałem.
O kurde. Ale co, wyprosił dość wcześnie, czy nie?
Nie. Siedzi tylko normalnie na lat.
A, no dobrze. No. Bo ja nie chcę, kurde, wysiadać i przechodzić na drugą stronę, bo, bo to mi się nie opłaci.
Nie, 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 nie.
A poza tym...
A nie, czekaj tu. A nie, bo on...
Nie, w rozkładzie tak było, że on nie staje przed rondem, tylko zawraca i dopiero.
No.
No.
Następny przystanek Rondo Żaba.
To żaba.
Ale nie, nie opłaca tu się zdjęć robić absolutnie.
No, no nie.
Dlatego tu nie robię, dlatego mówię od żerania zawsze tak jak samo jak ty pojechał.
Absolutnie.
Jezu, co oni tu?
Absolutnie, tutaj masakra.
A na miniaturkę wstawię zdjęcie z żerania, bo
A, tutaj, tutaj widzę też coś robią, widzę.
No robią, robią.
bo to, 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 te tory jakoś tak...
No, no bo ten, dla Hyundaiów chcą ten, żeby tak nie podskakiwały.
Jakby to do jutra zrobić, to...
No to, to zrobią oczywiście.
Oby.
Dzięki Bogu, że jest cieplutko.
Właśnie, jakby była burza, to raczej.
To by Hyundai jutro się przewróciły. Z radości. <laughs>
Gdyby z nieba leciał.
Z radością mówisz?
Jezu, i pętla. I ta pętla trójki, Jezu.
A ile tam z kamerami ludzi stoi?
Te, telewizja czy co?
Nie, no może nie telewizja, ale z kamerami.
Mm. K R T podobno zaliczył tylko jednego M K M a. Co z nim jechał na Żerań? Nie wiem, czy to nie był przypadkiem Jeremiasz. W sensie transportokiem warszawiaka. Tam coś pisał nawet. Jezu, jak to dziwnie wygląda, Chryste Panie.
Te, ten przystanek to jest.
No.
No co, no tak jak było za kadencji tamtej Z jedynki, to jest to samo.
Tak, tak. No tak. No i za chwilę piętnaście minut będzie.
Pięć minut stoi.
Dobrze, tacie.
Tak.
O, już się kierunek zmienił.
Dobrze też.
Już jest na
To ja nie wstaję się sypię.
A kto ci każe wstawać? Siedź.
Nikt.
No to siedź.
W robocie się nastawi.
No to siedź. Siedź i podziwiaj. <laughs>
Właśnie.
Podziwiać.
A my byliśmy w ogóle na tej y, trasie tam nad kanałkiem, nie? Gdzie później będziemy tam jechać. Tam do Serocka. Zajebiście ci powiem, nieutwardzona trasa, w ogóle tam chodnika nie ma.
No, no to gitara.
No.
Teraz. Mhm.
Następny przystanek Staniewicka.
Wczoraj się w ogóle wkurzyłem, bo y, ten transmisja mi się nie udała, bo trzy razy siódemka zdefektowała w T D K.
No wiem, wiem.
A dzisiaj, a dzisiaj rozumiesz, jeżdżę, jeżdżę, normalnie hamuję, ja mówię, kurde mać, no nie mogło tak to wczoraj hamować. No normalnie hamulec się normalnie spuścił.
Normalnie?
Tak. A, a potem Kacper do mnie pisze na privie, yy, a, a ty, tobie usunęło transmisję z powodu praw autorskich, ja mówię, W T F?
No taki... Proszę.
Właściciele mi zezwalają na użytkowanie.
To wie, no to tym bardziej.
No.
Staniewicka.
Nie wiem, co mnie odbiło, ale zacząłem kupować, pobierać stare gry. Stare gry.
To wyjaśnia y, twój status, że grasz na P S P.
Takie.
No tak.
Tak, na pewno.
Tak.
Znaczy na emulatorze, bo P S P mi się zepsuło, jak jeszcze chodziliśmy do naszej szkoły. I jest aktualnie przeszczepem konsoli dewelopera.
Następny przystanek Pożarowa.
A ja mam na komputerze. Ale też na komputer pobrałem stare gry. Jedną na płycie kupiłem na Allegro.
A jak, jak, jak to?
Na komputer pobrałem Test Drive Ultimate z samochodami z, z dwa tysiące szóstego roku i Kurczaki trzy D Armageddon też z szóstego roku. Bo ta dopiero będzie dopiero w paczkomacie w formie płyty.
Ja mam jedną samochodową do tej pory nawet, też zero sześć. Taką fajną.
A ja jestem wkurzony. Bo będę musiał niestety w niedzielę powtarzać transmisję, ale już tym razem nie z Robloxa, tylko z samego T D K.
Aha.
Jak ja nagrywałem z tyłu, to nie wiem, czy to mi nie dosiedli się członkowie K M K M. Bo już coś mówili o nagrywaniu, nie wiem, czy o mnie, czy nie wiem.
Pożarowa.
Chyba o tobie.
Ale wie, ale jadą jeszcze czy wysiedli?
Z tyłu nie wiem, czy to mi się nie dosiedli członkowie K M K M.
Ale ja...
Wcześniej, jak jechaliśmy na stronę.
R T. R T. Ale jadą jeszcze czy nie?
Nie, już dawno nie.
No to nie patrz.
Nie.
Nie wiem, czy to byli członkowie, ale na pewno mówili o autosanie i o nagrywaniu.
Nie liczy się.
Jak coś, to fuck off na nich i już.
Ci, co mówili, że ty niby nagrywałeś?
Następny przystanek Budowlana.
Nie wiem, w ogóle nie słuchałem, ale coś tam słyszałem.
Aha, okej.
Się przepierdalać.
Tak.
Kilku to widziałem jako informatorów po drodze.
No.
No tak, bo cały dzień jest sam tutaj.
No tak.
Informują na przykład.
K M K M to potrafi się tylko przypieprzać i nic poza tym.
Jest fajnie.
Nie wiem, czy to byli członkowie K M K M. Ciężko stwierdzić. Ale mówili...
Nie wiem, jeżeli, jeżeli byli to dorośli, dorosłe chłopy z aparatami, to raczej tak.
Nie wiem, aparatów nie widziałem, ale rozmawiali o autosanie i coś o nagrywaniu, ale nie byłem na tym skupiony, bo nagrywałem.
Mhm.
Znaczy no, ze względu na to, że usiedli jakoś w takich miejscach, to musiałem nagrywać okno. I numer taborowy.
Skala niebieskie.
Ale nie, czy nie tamci.
O, jest
Nie, nie.
Tak, tak, to tamci.
Budowlana.
Gdzie oni byli?
No tam przystanę.
Mam na pewno.
Tam rozmawiali z informatorem.
A, ten. Sieben, sieben, Einstein.
Widać, że to znasz.
Krzysztof.
Ja nagram chyba TikToka, jak ja do tego tańczę.
Serio?
Tak.
A kiedy nagramy wspólnie teledysk?
Nie wiadomo.
Ja będę Danuta, a ty Zbyszek.
Następny przystanek Bartnicza.
A ty Adix? Nie wiem. Będziesz scenografem.
Mogę być scenograf.
To jest milion wyświetleń.
No niestety.
Scenograf jest.
Byś się stał sławny człowieku.
siedemnaście tysięcy lajków w ogóle.
No przecież to, że mi na TikToku to wyskoczyło w dniu premiery tego odcinka.
Aha.
Czyli zanim walnęła sława.
Jak tam para TikTok? Siema.
Ta, ty nie uwierzysz, co my robiliśmy na TikToku yy, na żeraniu.
Co, kręciliście TikToki na żeraniu?
Nie, to znaczy kręciliśmy, a potem bawiliśmy się w podkładanie głosów.
A.
Tak. Kłótnia Anny i chłopa Dajasza głosem chłopa.
Moja krytyka tej pętli głosem chłopa. Emeryta.
Bartnicza.
Kręcić.
Tak. Tylko ulga się zgadza.
No, coś nie, coś nie bardzo.
Ale gada. Tak oglądam. Ameryka. Okej. Coś nie działa.
K R T.
Następny przystanek Rembielińska.
Można to będzie zasięg. Ręblińska.
Kolompton Wetlinę.
Rudolf Schweinberg. Teraz chyba oglądam Serpent.
Jezus.
Ja oryginalny teledysk.
Tak?
O, debiutant.
Gdzie?
zero cztery. Na sto czternaście.
No sto czternaście.
Myślałem, że mój.
W nowej linii.
Na sto dziesięć to wczoraj nie było trzy trzy, nie?
Jak?
Bo był tu, bo był tu.
Aha.
Rembielińska.
Jak to zero cztery? Ja jechałem...
No zero cztery jechał. No dziewięć dziewięć zero cztery.
Ja, ja jechałem chyba dziewięć...
Matko.
A, no tak. Ten, który... Ten powypadkowy.
No tak. Debiutant po wypadku.
On mnie na siedemset dwadzieścia trzy prześladował.
On mnie na pięćset dwadzieścia? Zde po zderzeniu z kamperem.
Jak nie, to przyjdę do was.
Nie, to się lubiło.
Nagrywa się? Nagrywa się. Co o tym powiesz o tych bocianach?
O Jezu. Przede wszystkim, że szarpią.
A dobrze.
Nie, bo tak szarpią tylko tak.
No.
Zero. Janka.
K R T, ale, boć,
Gdzie?
dwa sto pięćdziesiąt sześć.
ale bociany latają, nie mogą szarpać.
Właśnie.
Następny przystanek Metro Bródno.
To się sam bracie.
Gdzie tam jechał?
Co?
To się sam bracie uda.
No, oczywiście.
A, jedzie, dobra.
Niech Scania pojedzie na Żerań.
No nie. Ja to wolałem ten.
Można to załatwić.
Solarisa, nie.
Tak, wystarczy skręcić kierownicą.
Bo to, to oczywiście, jest od pierwszego
Nagram coś. Tak, Tomka.
To teraz, moi drodzy państwo, jedziemy dwieście cztery.
O, jak nazywa się wanna?
No to wiem.
Autosan.
Powiedz.
Autosanem na P K P Praga.
Ja powiedziała.
Wycieczka turystyczna projekt.
Tak.
Adrianka, obserwuję znajomych.
Co ja wiem?
Wyświetliłeś mi się.
Tak?
Tak.
W autobusie ci się wyświetli.
A ty wiesz, kiedy ja tam ostatnio coś wstawiałem na tego TikToka? W październiku.
I od razu... Ja to ciągle stawiam, stawiam głównie przeróbki z CapCuta z moją postacią.
Ja nie wstawiam. Ja już nie, ja już nie wstawiam. W październiku ostatni TikTok wstawiłem i dziękuję.
Ja ciągle stawiam moją postać przerobioną w CapCutach. Z CapCuta.
Ja wchodzę tylko, żeby coś śmiesznego było tam pooglądać.
Ja tak samo.
Aha.
Coś wleję, żeby się pośmiać z rana.
A, w ten sposób wyskoczył.
No, wyświetlił mi się. Wyświetliłeś mi się po prostu.
Że te zdjęcia, jak ja sobie w tramwaju cykam.
A na jakiej to było linii wtedy?
A ja to na tym, na, na polu siedziałem. Nie wiem.
O, a ja tu właśnie czekam.
A, na polu.
Dwój, chyba w jedynce czy w trójce coś.
Metro Bródno.
A, okej. No, kurde, na dole i tak.
Ale kiedy to było? We wrześniu chyba.
No i tutaj teraz, bracie, skup swoją uwagę.
No już się, się skupiam.
Na tory. Tylko, tylko nie, nie, że K R T na tory, tylko ten.
Nie, ja to...
Tylko na tory.
Następny przystanek Toruńska.
O jest.
O, robią.
Nie, to jest ta
Aha, faktycznie.
O, tutaj.
Tylko Polska.
Jest.
No właśnie, ta co śpiewała
Robota, robota w radiu.
O, a za chwilę na Annopolu.
Stek na stek, no tak. Informator stoi.
Informator jest tutaj
O.
Cztery. Toruńska. To by do mnie, to, to by do mnie tutaj wysiadł,
Toruńska.
Nie powtarzasz po mnie.
nie?
Tak.
Bo to, no, byś miał świetny.
Normalnie.
Co tam się dzieje, że tak patrzycie?
Hehehe. Nie, robo roboty torowe i sieciowe.
Patrzę na kabelki.
A, roboty to.
No co, patrzycie na kabelki.
Dobra, dobra.
Albo na brak kabelków.
Bo mnie to zaciekawiło.
Kabelki. Patrzysz na przystanek Kabel w Krakowie?
Następny przystanek Inowłocka.
Kabel.
O, jest, uwaga. Zakaz jazdy w lewo, ale cztery.
Mm.
Linia czterysta, to sieć.
Uwaga, stop.
A jest, faktycznie.
Nie ma pana na...
Nie ma sieci.
Dziwnie to wygląda, nie?
Chrzani.
No bo tu będzie zjazd do Zajki.
<laughs> Odrąbali.
Tu?
Tak.
Tak, chyba tu.
A może to ja odrąbałem?
A, ja myślę...
A,
Jezu, jak
A
i za
to
ja się, a ja, a ja się zastanawiałem, gdzie to zajezdnia ma być.
chwilę, za chwilę będzie budynek zajezdni widać. Ej, zaraz będzie budynek zajezdni widać,
Tu mniej więcej.
A, a ja tak w lewo patrzę.
o. Jeszcze nie. O jest.
Inowłocka.
O nie, nie, nie.
O jest.
Co się dzieje?
A nie, nie aż tak źle.
No, przystanek w bardzo dobrym stanie technicznym.
No nie. Ta.
Na zasadzie moich przystanków yy, pod domem.
Lepiej bym tego nie ujął.
A, Markowska, która kiedyś nie miała wiaty przystankowej. Markowska bez wiatru.
Nie, nie powiem tego.
Która ma naklejeczkę z gołąbkami.
Dobra, wyjedzie TikToka.
Następny przystanek Odlewnicza.
Tutaj do, na dole wyżyna.
Już zakładam moją zbroję.
Budynek, budynek zajezdni.
A faktycznie.
No.
Zaraz zacznę się zbierać i szykować sprzęt filmowy.
Zobaczycie, gdzieś po prawej nie ma ulicy.
Ja teraz tu muszę wyjechać.
Albo pojedziemy drugim autosanem.
E, tym samym.
Aha.
Tym samym.
Jest.
Teraz zapraszam do akcji.
No niestety nie ma żadnej ulicy lokalnej. Także zajezdnia jest nie do patrzenia.
Fotkę.
Nie do dopatrzenia.
Fotkę zrobię.
Chyba. No tutaj też.
Tarczyński ma sprawę ekrany.
Serio?
Ty, ty, ja muszę to nagrać w końcu.
Masakra.
No, tego trenda z Ibiszem, co tańczy.
Mhm.
Mm, mm.
Pomidorów trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
O, oficjalny Donald Tusk ci wyskoczył.
Ja.
Ten też mi wyskakuje.
Przepraszam, mam kaszelek.
Odlewnicza.
O.
Tutaj chwilowe.
Tato, mi się wyświetliły. Ja to widzę.
Szczerze, szkoda, że my mamy tylko dziesięć minut. Jak jest taka fajna pogoda, to moglibyśmy teraz pójść nad rzeczkę, a nie.
Na dole szef poleciał na Bałkany.
Dupa.
Chyba że, chyba, że pojedziemy faktycznie tym
Dobra, najwyżej.
Następny
drugim.
No tym drugim.
przystanek Faradaja.
Dobra.
Najlepsze, on jechał cztery pięć, a ja jechałem cztery sześć.
A to jest ten cztery sześć teraz.
Ja cztery pięć.
siedem siedem zero trzy, siedem siedem zero cztery.
Sieben, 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 eins.
Tymczasem... Tymczasem siedem osiem cztery pięć, a ja siedem osiem cztery sześć.
Fajnie.
To teraz ja się cztery sześć jechałem.
To też pojedziesz moim.
A, bo on jedzie, bo on jest za, za. A, no to tak.
On jest już.
A.
Czyli w takim przypadku
Czy jeszcze?
To już koniec jazdy?
odjedziemy...
To nie.
Nie, jeszcze nie.
A.
Jeszcze jeden przystanek. Na następnym.
No ja już zacznę szykować swój sprzęt.
Okej.
I nie musicie nawet stopa klikać.
Czyszczenie sprzętu.
To się wyczyszczenie kamery.
K R T, nie przykładaj się do tego jak telewizja T V N.
Będziesz nagrywał kartę?
Ja będę nagrywał.
Faradaja.
A tu. A co to? A, bo tutaj trzydzieści cztery.
Żerań Wschód.
Dobra.
Dobra, to na cztery sześć.
Nie baw się w pasażerów na Młocinach.
Zatrzymałem się, spokojnie.
Wysiadamy.